Witajcie, jestem Regmunt, a to jest fragment słuchowiska Wojownicy z Zamku Mgieł. Zapraszam do odsłuchania całości.
Leander szedł z tubylcem, ciągnąc dużych rozmiarów powóz wypełniony towarami z kontynentu, podziwiając widoki, które w pewnych momentach zatykały mu dech w piersiach.
Pronto llegaremos al campamento, guerrero. Es una pena que no hables mi idioma, hermanos.
Zaraz dotrzemy do obozu, wojowniku. Szkoda, że nie władasz moim językiem, braci.
Lamentablemente no puedo comunicarme contigo sin el consentimiento del maestro.
Niestety nie mogę bez zgody mistrza komunikować się z tobą.
Niestety nie rozumiem, co do mnie mówisz. Czy rozumiesz mój język? A, kiwasz głową, że tak. Czy już zbliżamy się do obozu? Jesteśmy blisko?
W głębi dżungli słychać było bębny. Rycerz wiedział, że zbliżają się do wioski w samym środku lasu.
Całość posłuchasz na kanale YouTube Wojownicy z Zamku Mgieł lub na Spotify.